Ponieważ to jest zadanie zamknięte, więc zaryzykowałbym wskazanie wyniku bez wykonywania jakichkolwiek obliczeń. Zauważmy, że z punktu widzenia wylosowania kuli białej lepszą urną jest ta druga urna. Mamy tutaj przewagę kul białych. No a gorszą jest ta pierwsza, która na dodatek jest mniej prawdopodobna. Mamy tutaj tylko dwa wyniki z rzutu kostką na 6 możliwych. To od razu oznacza, że ten wynik z punktu A jest zbyt mały, porzucamy go. No a z drugiej strony wynik z punktu D też jest niemożliwy, bo taki wynik, takie prawdopodobieństwo otrzymałbym, gdybym na 100% losował z tej drugiej urny. Wybór między pozostałymi dwiema odpowiedziami nie jest już taki oczywisty, ponieważ można sobie wyobrazić, że odpowiednio zły układ kul w pierwszej urnie, a jest zły, nawet przy mniejszym prawdopodobieństwie wylosowania tej urny, może spowodować, że mimo wszystko prawdopodobieństwo całkowite będzie mniejsze niż 1/2. Jednak nie wydaje się, aby przy takim rozkładzie kul to prawdopodobieństwo było równe zaledwie 40%, bo przecież to jest 2/5. Z drugiej strony to, co mamy w punkcie C, to nie jest jakaś przesadnie wielka liczba, wielkie prawdopodobieństwo. To jest przecież tylko nieco powyżej 50%. Także zaryzykowałbym wynik z punktu C. Teraz wykonajmy odpowiednie obliczenia. Posłużymy się drzewkiem, które realizuje nam tutaj twierdzenie o prawdopodobieństwie całkowitym. Jednak szczegóły teoretyczne podam dopiero na końcu. Przede wszystkim zauważmy, że prawdopodobieństwo losowania z pierwszej urny to będzie 2/6, czyli 1/3. No i co za tym idzie, prawdopodobieństwo losowania z tej drugiej urny to będzie 2/3. Nas interesuje losowanie kuli białej, co daje w przypadku pierwszej urny prawdopodobieństwo 1/5, a w przypadku drugiej urny prawdopodobieństwo 3/5. Teraz wystarczy podstawić te liczby do znanego wzoru. Z góry na dół mnożymy, natomiast z lewej na prawo dodajemy, co daje w wyniku potwierdzenie dobrego wyboru. Mamy tutaj 7/15. Gdyby to zadanie było otwarte, no to należałoby jakoś uzasadnić użytą metodę. Korzystamy przecież z twierdzenia o prawdopodobieństwie całkowitym, a to twierdzenie wymaga, by wprowadzić odpowiednie oznaczenia i sprawdzić odpowiednie założenia. Warunki, te wstępne warunki oznaczyłem jako B1 i B2. To jest oczywiście ten etap rzutu kostką. I zauważmy, że te dwa zdarzenia B1 i B2 sumują się do zdarzenia pewnego, natomiast są rozłączne, zatem ich iloczyn to zdarzenie niemożliwe.
Z kolei ten drugi etap na drzewku to są prawdopodobieństwa warunkowe. Nas interesują tylko te lewe gałązki i to są odpowiednio prawdopodobieństwa zdarzenia A opisanego w treści zadania pod warunkiem B1 i pod warunkiem B2. Wszystkie założenia są spełnione, zatem po podstawieniu do wzoru na prawdopodobieństwo całkowite dostaniemy wynik.